Bo po przyjęciu towaru nie jest od razu wystawiana do chłodni, często dopiero na następny dzień, więc data może być dobra, ale jeśli jest nieprawidłowo przechowywane, to i data nie pomoże. No właśnie, i tutaj ja już odpowiedziałam w komentarzu, ale jest coś takiego, co się nazywa łańcuch chłodniczy, czyli od momentu uboju, kiedy jest to mięso schłodzone, ono wędruje do lodówki, z lodówki wędruje na przykład do samochodu, który też powinien być chłodnią i powinno to być dostarczone do sklepu i osoba odbierająca w punkcie właśnie sklep, hurtownia, nieważne, od razu natychmiast powinna wstawić to do lodówki. A już słyszałam tutaj od wielu osób, że często na Islandii stoi to, czeka na słońcu, właśnie zwłaszcza latem, to wiemy, jakie temperatury mogą być. Wydaje się, że niby jest chłodno na Islandii, a tak naprawdę jest to podgrzane. E, W komentarzach różnych też widzę, że różni ludzie piszą o tym, że mięso jest jakby czymś naszprycowane, jakąś chemią, a ja tak osobiście zastanawiam się, czy to nie jest azotyn sodu, który podtrzymuje kolor E sto sześćdziesiąt, e, ponieważ właśnie on jest rakotwórczy, znajduje się w prawie każdych wędlinach, dlatego omijajcie takie właśnie cuda, e, nie wiadomo z paczek skąd to pochodzi. I prawdopodobnie tutaj właśnie mamy jak zwykle flejostwo, niechlujstwo pracy, niedostosowanie się do przepisów, e, ponieważ ludzie nie zdają chyba sobie sprawy, że temperatura na przykład minus, minus, plus dziesięć czy piętnaście na słońcu, to może być i plus trzydzieści, jeszcze nie ma wiatru, prawda, dookoła, wiem, o co chodzi. Także faktycznie tutaj data nie pomoże i no trzeba trochę to zbojkotować. Także kochani, zaczynamy, e, żeby właśnie sklepy patrzyły na to, co nam sprzedają, bo nas trują, zwyczajnie nas trują i też zwyczajnie wydajemy pieniędzy, których dużo nie mamy na ten moment, wiadomo, jaka jest sytuacja, a po prostu musimy rzeczy wyrzucić, bo nikt się nie chce truć.